Siemaneczko widzowie, z tej strony Homejski, witam was na kanale BOBRISAD. W dzisiejszym filmie zrobimy podsumowanie tego roku. I w tym roku uzyskaliśmy łącznie 8,5 tysiąca wyświetleń. Najwięcej 16 sierpnia, 30 października oraz 1 listopada. Najwięcej wyświetleń uzyskał Shorts, w jakim klubie będziesz grał za 10 lat. Drugi, rzut karny part 2, no i trzecie miejsce zajmuje Do kogo będzie podobna twoja kariera. Z filmów najpopularniejszy był pierwszy film, potem przerwa, zmiana herbu i na samym końcu konkluzja. Przejdźmy do czasu oglądania. Czas oglądania to w godzinach. Uzyskano najwięcej 16 sierpnia, 30 października i 1 listopada. Subskrybenci. W tym roku jest nowych aż 56. Obecnie mamy 66 subskrybentów. Jak widzicie, takie same daty się pojawiają. Wszyscy nowi widzowie. Z shortsów 51, z filmów 1. Wyświetlenia. Shorts 8,5, prawie 8,5 tysiąca. To jest 98,3%. Z filmów 1,7%. Klikowałem treść. 8 shortsów i 6 filmów. Jak znajdują się widzowie? Karta Shorts aż 92,4%. Wyszukiwarka YouTube 4,5%, strony kanału 2,3%, proponowane filmy 0,3%, inne funkcje YouTube 0,2%, inne 3%. Jak wyświetlenia miniatur przekładają się na czas oglądania? Wyświetlenia miniatur 2300, 41% to treści rekomendowane przez YouTube, współczynnik klikalności 10%, wyświetlenia filmów z miniatur 231, średni czas oglądania 2 sekundy, czas oglądania po wyświetleniu miniatur odbiorca, czas oglądania przez subskrybentów, widzowie bez subskrypcji to jest 92,2%, a subskrybenci to jest tylko 7% i 0,8%, więc musicie to zmienić.
W tym filmie to na tyle. W imieniu całego klubu życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Cześć!